Cześć, witam w kolejnym dniu mojego wyzwania. Dzisiejszym tematem są plusy i minusy obecnego systemu edukacji. Zapewne każdy z Was zgodzi się ze mną, że system edukacji w naszym kraju nie jest najlepszy i pewnie znalazłyby się kraje, w których ten system jest dużo, dużo lepiej dopracowany. Ja sobie wypisałem tutaj listę plusów i minusów. Oczywiście zacznę od minusów. I pierwszym minusem naszego systemu edukacji jest to, że szkoła nie uczy takich przydatnych rzeczy. Ja na przykład po skończeniu tej szkoły podstawowej i gimnazjum wiedziałem co nieco o Mickiewiczu, Żeromskim czy Goethe. Znałem dopływy Wisły, dopływy Odry. Wiedziałem, gdzie w Polsce znajduje się miedź, gdzie są jakieś tam kopalnie węgla brunatnego, <clears throat> węgla kamiennego. Dużo takich rzeczy, a tak naprawdę nie wyniosłem <clears throat> ze szkoły takich przydatnych informacji. Jak na przykład, to jest coś, co sobie zapisałem jako drugi punkt, ekonomia. Jakby fajnie byłoby wiedzieć, co się dzieje z pieniędzmi w gospodarce i gdzie się podziewają pieniądze z naszych podatków. No pewnie dla żadnych władz nie byłoby to korzystne, gdyby nagle ludzie zaczęli rozumieć, jak pieniądze przepływają przez gospodarkę i co się dzieje z nimi, z ich podatkami i jak tak naprawdę te pieniądze są dystrybuowane. Także no, być może to jest jakby powód, dlaczego <clears throat> nie jesteśmy uczeni podstaw ekonomii w szkole. Kolejnym punktem są kredyty. Tak naprawdę no, jakby jest dużo przedmiotów w szkole, które nie do końca są potrzebne, <clears throat> a kredyt prędzej czy później prawdopodobnie każdy z nas będzie chciał zaciągnąć. No i fajnie byłoby jakby w szkole nauczyć się co nieco o kredytach, jak to wszystko działa, tak aby później było nam łatwiej w przyszłości. Kolejny punkt, czwarty, to wystąpienia publiczne. Tak, w szkole było takie coś jak recytacja jakichś wierszyków czy czegoś takiego, ale tutaj no, motywacją był raczej strach, bo no, jeśli ktoś się nie nauczy tego wierszyka, to raczej spodziewaliśmy się, że nauczyciel wpisze jedynkę i na tym się skończy. Ja bym oczekiwał, że raczej takie zajęcia będą motywowane no, jakąś przyjemnością, że dzieci będą naprawdę chciały występować publicznie, tak aby później w życiu jakby przychodziło im to dużo łatwiej. Że będziemy musieli na przykład specjalnie robić takich challenge jak ten, aby nauczyć się mówić do kamery.
Kolejny punkt, szósty, przepraszam, piąty. System edukacji opiera się na strachu. Jakby ten cała ta edukacja tak naprawdę, my się uczymy dlatego, że nie chcemy dostać jedynki, nie chcemy zostać w tej samej klasie, a tak naprawdę nie są przedstawiane nam jakby korzyści, które my będziemy mieli, jeśli się nauczymy, czyli nie jesteśmy motywowani z takich no, prawidłowych pobudek, tylko no, tak naprawdę jesteśmy motywowani strachem. No i tyle. Szósty punkt. Wytykanie błędów zamiast chwalenia. No w szkole, my jesteśmy w zasadzie przez całą naszą edukację jakby nauczyciele wytykają nam błędy, a rzadko się zdarza, aby nas chwalili. Nie wiem, czy też macie takie doświadczenia, ale no ja, gdy robiłem jakieś zadanie, to miałem na sprawdzianie wypisane, pomazaną kartkę na czerwono, było wypisane, że to jest źle, to jest źle, to jest źle, a nigdy nie miałem napisane, że to jest dobrze, to jest dobrze i to jest dobrze. No i przez to, że my jesteśmy już od samego początku, od dzieciństwa oceniani, to myślę, że przez to w przyszłości, jakby w dorosłym życiu wiele ludzi no, boi się bycia poddanym ocenie, no bo to się po prostu źle kojarzy. Także ja bym to zmienił zdecydowanie. No i ósmy punkt to jest traktowanie wszystkich uczniów jednakowo. Jakby szkoła nie traktuje ludzi tak jakby indywidualnie. Nieważne, jakie masz talenty, do czego masz predyspozycje, tak naprawdę dla szkoły jesteś po prostu człowiekiem, który ma się nauczyć tego, co jest w programie i masz być taki sam jak inni, czyli jakby no, zabijany jest ten indywidualizm. I to w sumie były punkty wszystkie, które sobie wypisałem na minus. A plusy mam dwa w zasadzie. I pierwszym plusem jest to, że nasz system edukacji jest darmowy. No i mamy dostęp bardzo dobry do tego w przeciwieństwie do wielu, wielu mieszkańców innych krajów, którzy albo muszą płacić, albo w ogóle nie mogą chodzić do szkoły, albo właśnie szkołę mają gdzieś bardzo daleko, albo muszą pracować zamiast chodzić do szkoły, więc jakby tutaj jest jakby duży plus. No i tak naprawdę szkoła, jaka by nie była, To pozwala budować relacje międzyludzkie. Pozwala rozwijać jakieś tam umiejętności komunikacji już na tym wczesnym etapie i w sumie to też jest bardzo ważne. No i to w sumie wszystkie punkty, które sobie wypisałem. Jeśli chcecie coś dodać, to zapraszam do komentowania. Dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia jutro. Cześć!